Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w Siemoni, w pokoju Wiktorii Trojanowicz. Ja nazywam się Wiktoria i będę przeprowadzała z Wiktorią wywiad. Obok mnie stoi Patryk, Igor, Piotrek i Wiktor. Kolegów zapraszam na sofę, a ja przeprowadzę wywiad z Wiktorią. Ile lat zmagasz się z chorobą?
Z chorobą zmagam się od prawie 18 lat, czyli od urodzenia.
Ile już przeszłaś operacji?
Przeszłam 17 operacji.
Co to jest aparat Ilizarowa i jak on ci pomógł w rekonstrukcji nogi?
Aparat Ilizarowa służy do wydłużania kończyn i u mnie właśnie noga została wydłużona dzięki niemu o 20 cm, ale zepsute zostało przez niego kolano, biodro i stopa.
Jak wygląda codzienne życie i czy chodzenie o kulach jest dla ciebie bardzo uciążliwe?
Było uciążliwe, kiedy chodziłam o dwóch kulach, bo to było straszne. Teraz, kiedy chodzę o jednej kuli, jest na pewno lepiej, choć to bardziej boli na pewno chodzenie o jednej kuli, no ale przynajmniej mogę się złapać rurki w autobusie, nie upadam na twarz, kiedy, <laughs> nie wiem, potknę się czy poślizgnę, no i jest trochę łatwiej.
Jak sobie radzisz w szkole z chodzeniem i czy szkoła jest przystosowana dla osób niepełnosprawnych?
Wydaje mi się, że szkoła nie jest do końca przystosowana dla osób niepełnosprawnych. No, w każdej chyba szkole są schody, po których chodzenie o kulach no nie jest najłatwiejsze, jest dość uciążliwe, więc raczej nie jest przystosowana i
Czy przez twoją chorobę życie towarzyskie jest ograniczone?
trochę jest, ale nie do końca, bo ludzie wspierają mnie, jakby kiedy chcą gdzieś ze mną wyjść, to robią tak, żebym mogła skorzystać, nie wiem, mogła jechać do kina, żebym nie musiała gdzieś iść, więc jest trochę ograniczone, ale ludzie mnie wspierają.
Jak ludzie pomagają ci zmagać się z kalectwem?
No właśnie przez takie pomaganie w pójściu gdzieś, czy nie wiem, w szkole zakładanie krzesła za mnie, jakieś takie codzienne rzeczy, no i zbiórka, to jest duża pomoc na pewno.
Czy często myślisz i marzysz o normalnym życiu bez kul?
Czasami, jak mam takie smutne dni, to czasami sobie myślę, że fajnie by było po prostu nie brać tej kuli i iść, nie wiem, pobiegać, pojeździć na rowerze czy cokolwiek, ale na co dzień chyba o tym nie myślę, już się przyzwyczaiłam, w końcu od urodzenia taka jestem.
Dlaczego jedziesz na operację akurat do Niemiec?
W Polsce nie potrafią naprawić mojej nogi. W Polsce wszyscy lekarze proponują sztuczne kolano, które nie jest rozwiązaniem na dłuższy czas, więc jedyną szansą jest wyjazd na operację do Niemiec.
Jak sobie wyobrażasz życie po operacji?
Myślę, że będzie na pewno łatwiej, że noga nie będzie mnie cały czas bolała i że będę mogła jeździć na rowerze i w ogóle sport uprawiać jakikolwiek i że będzie lepiej.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Się pomaga, razem wielką mamy moc.